Cześć, nazywam się Paweł i chciałem się z Wami podzielić filmikiem, który przedstawia różne doświadczenia, które przeżyłem w Peru. Były to dla mnie naprawdę wyjątkowe chwile, a wiele z nich stało się spełnieniem moich marzeń. Wszystko zaczęło się, gdy ponad trzy lata temu stworzyłem własne biuro podróży tutaj na miejscu i poprzez które organizuję wyprawy po tym pięknym kraju. Do dziś każdy dzień w Peru to dla mnie niesamowita przygoda i dodatkowa możliwość pokazania uczestnikom moich wypraw bogactwa oraz różnorodności Peru daje naprawdę wiele satysfakcji. Zapraszam do obejrzenia materiału. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmiku i pamiętaj, że jeśli tylko chcesz, chętnie pomogę Ci zorganizować niesamowitą wyprawę po Peru. Zapraszam do kontaktu i do zobaczenia w Ameryce Południowej.